Witamina B dwanaście to niezbędny składnik odżywczy, który odgrywa kluczową rolę w syntezie D N A, produkcji energii oraz prawidłowym funkcjonowaniu ośrodkowego układu nerwowego. Mimo że witamina ta występuje w wielu produktach spożywczych, niedobór i niewystarczający poziom witaminy B dwanaście są stosunkowo częste. Często wynika to z ograniczonego spożycia w diecie, problemów z wchłanianiem, niektórych schorzeń medycznych lub stosowania leków, które obniżają poziom witaminy B dwanaście. Z wiekiem zdolność organizmu do przyswajania witaminy B dwanaście z pożywienia maleje, dlatego niedobory są częstsze u osób starszych. Jednakże problem ten występuje również u kobiet w ciąży, młodych dorosłych i dzieci. W tym filmie omówimy najczęstsze objawy kliniczne i sygnały ostrzegawcze niedoboru witaminy B dwanaście. Brak odpowiedniego poziomu witaminy B dwanaście może powodować osłabienie, zmęczenie oraz uczucie zawrotów głowy. Komórki naszego ciała potrzebują witaminy B dwanaście do prawidłowego funkcjonowania. Niedobór tej witaminy lub kwasu foliowego może prowadzić do rozwoju anemii megaloblastycznej w stanu, w którym powstają nieprawidłowo duże, niedojrzałe krwinki czerwone, a synteza D N A jest upośledzona. Gdy organizm nie ma wystarczającej liczby zdrowych erytrocytów, które transportują tlen do tkanek, możemy odczuwać zmęczenie i osłabienie. Warto jednak pamiętać, że są to niespecyficzne objawy, które mogą występować także z innych powodów. Jednym z objawów niedoboru witaminy B dwanaście może być bolesny, zaczerwieniony i zapalny język. Stan ten nazywany jest zapaleniem języka Huntera lub językiem Mellera. Może to być jeden z pierwszych sygnałów alarmowych. Podczas badania jamy ustnej można również zaobserwować zapalenie błony śluzowej, suchość w ustach, pęknięcia w kącikach warg oraz krwawienie z dziąseł. Należy pamiętać, że zapalenie języka może być również spowodowane niedoborem innych składników odżywczych, takich jak kwas foliowy, ryboflawina czy niacyna. Pojawiające się mrowienie lub uczucie drętwienia w dłoniach i stopach, czyli parestezje, to kolejny typowy objaw. Parestezje to medyczne określenie na uczucie pieczenia, kłucia lub igiełek w określonych częściach ciała. Zarówno dorośli, jak i dzieci z niedoborem witaminy B dwanaście często zgłaszają tego typu objawy. Niestety, parestezje te mogą nakładać się na objawy neuropatii cukrzycowej, która również prowadzi do uszkodzenia nerwów i może wywoływać ból oraz drętwienie kończyn. Osoby chore na cukrzycę, które przyjmują metforminę, są szczególnie narażone na niedobór witaminy B dwanaście, ponieważ lek ten obniża jej wchłanianie. W efekcie niedobór B dwanaście może być błędnie rozpoznany jako neuropatia obwodowa.
Z tego względu wielu specjalistów zaleca, aby osoby regularnie przyjmujące metforminę badały poziom witaminy B dwanaście. Niedobór witaminy B dwanaście jest również powiązany z ryzykiem wystąpienia depresji. B dwanaście jest niezbędna dla rozwoju i funkcjonowania ośrodkowego układu nerwowego. Niski jej poziom może prowadzić do wzrostu stężenia homocysteiny w aminokwasu siarkowego, który przyczynia się do stresu oksydacyjnego, uszkodzeń D N A i śmierci komórek. Długotrwały niedobór witaminy B dwanaście może sprzyjać rozwojowi zaburzeń psychicznych, w tym psychóz i zaburzeń nastroju. Problemy z koncentracją i spadek sprawności umysłowej to kolejne objawy, które częściej występują u osób starszych. Dobrą wiadomością jest jednak to, że zaburzenia funkcji poznawczych spowodowane przez niedobór B dwanaście są zazwyczaj odwracalne pod warunkiem uzupełnienia braków odpowiednią suplementacją. Problemy żołądkowo-jelitowe również mogą być sygnałem niedoboru. Objawy takie jak biegunka, nudności, zaparcia, wzdęcia czy nadmierne gazy mogą występować zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Częste bóle głowy są kolejnym objawem. Według niektórych badań osoby z wysokim poziomem B dwanaście mają aż o osiemdziesiąt procent mniejsze ryzyko występowania migren. Niedobór witaminy B dwanaście może także prowadzić do skurczów mięśni i ich osłabienia. Dzieje się tak, ponieważ B dwanaście ma istotny wpływ na funkcjonowanie nerwów ruchowych i czuciowych. Zaburzenia koordynacji ruchowej, czyli ataksja, również mogą mieć związek z niedoborem witaminy B dwanaście. Osoba z niedoborem może mieć trudności z utrzymaniem równowagi i chodzeniem. Kolejnym objawem może być zaburzenie erekcji u mężczyzn, wynikające ze zwiększonego poziomu homocysteiny w organizmie. Wreszcie zaburzenia widzenia. Niedobór B dwanaście może uszkodzić nerw wzrokowy i prowadzić do problemów ze wzrokiem. Mamy nadzieję, że film był dla Ciebie pomocny. Nie zapomnij zostawić lajka, podzielić się materiałem z przyjaciółmi i subskrybować nasz kanał, ponieważ w następnym filmie będę mówić o produktach bogatych w witaminę B dwanaście. Do zobaczenia w następnym filmie.